Siemaneczko, na kanale KrzychuTrenuje. Bicepsik na modlitewniku. Wiem, że wiele osób neguje, ale naprawdę miałem okazję z tym modlitewnikiem. Nowy to koszt około 1000 zł, czy nawet wyżej. Ja tutaj naprawdę w fajnej cenie dorwałem, tylko sobie na razie zmieniłem z olimpijskiego na standardowe. No i co? Powiem Wam tak, chciałbym zrobić gruby konkurs, odwiedzić jakiegoś widza w tym roku i żebyśmy wspólnie odbudowali jakąś, siłownię. Czy Wam się to podoba? Dajcie znać w komentarzach, czy taki konkurs byłby dla Was fajny. Myślę, że tak. Wiele osób gdzieś tam stara się swoje siłownie rozbudowywać, a nie zawsze jest to finansowo łatwe, dlatego też taki konkursik w zamian za to, że ten kanał będzie rósł w siłę i Was będzie coraz więcej, tak abym mógł tych konkursów znowu zrobić trochę więcej. I co? Zapraszam Was również do mojej siłowni, abyście wpadli, potrenowali razem wspólnie, byśmy pogadali i wymienili się doświadczeniami. A ja dziś, tak jak mówiłem, lekkie plecy na bramie, bo niecierpliwie czekam na maszynę, tak aby ta klata już była rozwalona totalnie. A tak pół żartem, pół serio, to sami wiecie jak jest. Jak ma coś nowego być w siłowni, to zawsze się zamienia te ćwiczenie po to, aby właśnie ten trening klaty czy trening pleców zrobić na tej nowej, nowej maszynie. Działamy z treningiem powoli, wracam. Mam nadzieję, że niedługo jakieś odżywki się zamówi, kreatynę, białko i tej masy wróci, bo troszeczkę pochorowałem i niestety też jakoś super kolorowo nie będzie, ale jestem dobrej myśli. Działamy z treningiem, koniec marudzenia.
Jedno z moich ulubionych ćwiczeń, czyli ściąganie uchwytu wyciągu górnego, taki uchwycik w kształcie V. Tutaj mamy troszeczkę większe V, ale bardzo nie lubię tego uchwytu. Gdzieś tam myślałem, że jest fajnie rozłożony, czy też szeroki, to na pewno lepiej mu się na tym będzie robiło niż mi. A ja co? Lecę z plecami i co Wam jeszcze powiem? Ławeczka jest. Uważam, że jest to produkt bardziej pod osoby wysokie, czyli tak z 1,85 m, 1,90 m. Ja mam 1,83 m, to te 5 może nie do końca trafione, ale jest 1,90 m, jak ktoś ma, to by się odnalazł na tej ławce. Ja dziś będę troszeczkę cudował, próbował. Jestem ciekaw, czy posłuży mi do treningu pleców takie przyciąganie jak na maszynie. Zaraz sobie to zobaczycie. I lecimy dalej z plecami, bo już zapomniałem, co miałem mówić. Wrzuciłem sobie troszkę cytruliny, argininy. Wcześniej z Rottweilera wziąłem z Olimpa, do tego Focusa, ale to takie, nazwijmy, popierdółki, nic specjalnego. Działamy. A jeszcze oglądajcie kanał, śledźcie, bo troszeczkę się teraz będzie zmieniać. Po treningu pamiętajcie, do wygrania będzie na pewno ławeczka, suplementy i coś jeszcze wymyślimy. A o co chodzi w konkursie? Szczegóły będę Wam podawał w kolejnych materiałach. Konkurs trwa cały rok i wybierzemy jedną bądź dwie osoby, które w tym roku odwiedzę. Jeśli oczywiście subskrypcje i wyświetlenia będą się zgadzać, bo bez tego no to nie ma to sensu, żeby zobaczyło to z 1000 osób czy 500, no to sami wiecie, że nie ma sensu. Jeśli chcecie, aby było grubo, to Też Was proszę o to, aby ten kanał troszeczkę urósł w siłę. Subskrybujcie, zapraszajcie znajomych, a osoby, które najbardziej się przyczynią do rozwoju tego kanału, czyli do wzrostu subów i tak dalej, mają największe szanse na wygranie. A powiem Wam już takim mały, mały taki spoiler zróbmy. Na pewno jedna z nagród to będzie taka rama zrobiona właśnie przez nas na profilach <clears throat> 8x8, płaskowniki 5 mm, także myślę, większość osób wie, że jest to konkret. A w kolejnym materiale pogadamy sobie o freak fightach, bo to, co się dzieje, to jest lekka paranoja. Bierzcie udział, bawcie się, a ja czekam z niecierpliwością na to, kogo pierwszego odwiedzę. Pozdrowionka, trzymajcie się, hej!